Na każdym serwerze fivem potrzebna jest sprawna i szybka administracja. W tym filmie postanowiłem sprawdzić swoją administrację na moim serwerze Haze roleplay, na który serdecznie was zapraszam. Postanowiłem lekko trollować, dawać sobie niewiadome teleporty i tak dalej, więc oglądajcie ten film do końca i zostawcie lajka i suba. Możecie też podbić film, ale tak jak mówię, like i sub obowiązkowy. To na tyle z ogłoszeń, ale teraz zobaczcie tylko tą wstawkę. Elo, jeszcze co chcę wam powiedzieć tylko przed filmem, to jak widzicie, za mną stoi tutaj takie auto. No i co najważniejsze, osoby, które będą po prostu nowe na serwerze tylko przez ten weekend, czyli wejdziecie, zdacie W L K, prostą W L K, co jest najważniejsze, prostą W L K, gdzie nie wymagamy mutacji, nie mamy wymaganego wieku, tylko po prostu wchodzicie, zdajecie W L K, to jak ją sobie zdacie, możecie wpisać sobie ukośnik kod start kozako, start kozako, jak sobie tutaj wpiszecie, to ode mnie dostaniecie takie oto piękne auto. Dodatkowo również dostaniecie więcej gotówki na start, no i trochę coinsów może na jakąś skrzynkę, a może akurat wam się coś wylosuje. Także pamiętajcie o tym kodzie, jeżeli jesteście nowi, i po prostu wejdźcie na tego Discorda i zdajcie W L K. Nigdy takiego czegoś nie robiliśmy na w sumie żadnej edycji, że dawałem wam e, dodatkowe jakieś auto na start, więc naprawdę mega auto się prezentuje, mega ładne i jest totalnie za darmo do was. Więc wbijajcie, zdawajcie whitelistę i grajcie wspólnie z nami. Link do serwera macie w opisie. Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj odcinek taki trochę nietypowy, ponieważ właśnie teraz nazwa gracza dajemy sobie na przykład trzy tysiące, dajemy sobie... Kurwa. Dajemy sobie, no i co robimy? Co robimy? Wchodzimy na mój serwer, ale nie dość, że nie mamy permisji, w sumie zacznę już sobie wchodzić, to dzisiaj testujemy moją administrację na moim serwerze, ponieważ postaramy się tutaj e, troszkę e, potrolować, że tak powiem, i zobaczymy, czy moja administracja na moim serwerze faktycznie pomaga szybko graczom, reaguje na reporty i tak dalej. Mam nadzieję, że nikt mnie nie rozpozna z nickiem trzy tysiące, za mega kreatywny nick. Poudajemy sobie trochę cheatera, czyli na przykład będę sobie dawał rewy z konsoli i oni pomyślą, że na jakimś godzie, albo coś, albo w sumie mogę sobie goda też nadać. E, no jesteśmy, jesteśmy, tak jak widzicie, ukośnik revive me. Nie mam permisji, giełdę sobie offnę, bo mi tu będą pisać. Mamy taki zestaw, no jak widzicie, typowego trolla. No i co najważniejsze, nie chcę robić typowego jakiegoś R D M a czy coś, tylko zobaczyć, po jakim czasie dostanę bana. Co jest, kurwa? Nie mogę w***ć auta, znaczy typa z auta. No i wiecie, tak będziemy żyć. Oczywiście wy widzowie wbijajcie na mój serwer Haze roleplay, jest to W L on, dlatego mam nadzieję, że no tutaj e, będzie jakiś trzymany poziom, szybko administracja będzie reagować, bo chcę wam to udowodnić, że faktycznie ten serwer jest mega fajny i że jak pojawi się jak taki idiota, jak na przykład ja teraz nagrywający odcinek, no to szybko dostanie bana.
E, halo, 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 halo.
O bo ja mam voice'a wyłącz.
Co?
<laughs> A nie, jednak nie mam.
E, a czemu mają fryzurę na geja?
Co kurwa brzmisz jak gej?
Bo jestem gejem.
To wypierdalaj.
Kultury k***a, chamie.
Pierdalaj ode mnie.
Kultury chamie. O, k***a, o, I, I, I sorry, I, I'm sorry.
Muszę to zrobić. Muszę to zrobić. Powiedzcie, że mam amunicję do tego gówna. E, no to właśnie sobie dodajemy amunicję. Give item pięć sześć jeden, ammo minus dziewięć. Damy sobie z pięćdziesiąt, proszę bardzo. E, chciałem go tutaj ustrzelić, ale sobie poszedł. No to, to poszedł, tak? To jest jakiś idiota.
Hello?
Yo.
Mm, jest pan gejem?
Yy, zależy dla kogo.
A dla mnie? Dla mnie jest pan gejem?
Yy, zależy.
To znaczy?
No nie wiem, o co.
Rozjebać cię ty k***o! Rozjebać cię k***o!
O, o kurwa! O, policja tu jest, spierdalam! To jest policja! On widział? Ty, on nie widział! Halo! Ja widzowie, tutaj nie chcę im rozpierdzielać rozgrywki, no bo to jest mój serwer. Ale, ale widzicie. Tutaj możemy jakiegoś V D-mika.
Co ci się stało?
Ała!
O, ty frajerze!
O!
Ała.
O k***a, przepraszam.
Petan!
Napad funkcjonariuszy.
Co ci się stało?
Przepraszam. O!
Ała!
Nie! Jało!
Aresztuj go.
Nie, ja nie chciałem! Ja nie chciał!
I daję sobie teraz rewa. Revive.
Jest zatrzymany za napaść na
A!
Kevin Black.
funkcjonariusza. To nie, że ten jest zatrzymany za napaść na funkcjonariusza. A co ty odpierdolisz?
<laughs> Dobra, powiedzcie, ja muszę jakoś uciec. Jak ja mam uciec bez no clipa? Jak, o, kolejny.
Stary.
Co się stało?
<laughs>
No nie wiem, chłop się sam rozwiązuje z kajdanek i ty.
Nie. Kurwa mać. Dlaczego? No nie. Jak ja mam, jak ja mam uciec, widzowie? Robię tak. Tu biorę reklamę. Idę tu. Jak ja mam zniknąć? To jest jakkolwiek możliwe? To była pierwsza akcja typu zgłoszenie. W sensie typu... Typu odwalenie. Dałem sobie rewa. Chłop nie wiedział, o co chodzi. Albo pomyślał, że jestem admin, albo haker. Tego nie wiem. Pam, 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 jep, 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 szukam baby, gdzie on jest? Na razie bez żadnego reporta, na razie po chillersku. Na razie po chillersku lecimy. Ja ogólnie, widzowie, muszę zmieniać głos. Mnie tu wszyscy rozpoznają. To nie będzie... Co to jest? Co to k***a?
Co jest, skurwysynu? Co ty? Co ty, skurwysynu?
Wstać. Podnieś.
Co ty, k***a? Co ty?
Przeszukam go. Może on ma jakiś przedmiot i mnie zgłosi. Niech mnie zgłosi. Gotówkę. Wygląda jak typowy troll. Nie wiem, dlaczego on tak wygląda. Dobra, ja go zostawię.
Je, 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 kondunie.
<laughs> Ja nie wiem, co mu się dzieje. To jest jakiś cheater, czy o co tu chodzi? Ja mam w ogóle ten nick zmieniony? Fiutek trzy tysiące. Dobra, mam. Tu jest giełda, na pewno na giełdzie ktoś będzie. W ogóle jest dwieście trzydzieści osób. Bardzo dziękuję, że sobie tutaj gracie. To jest eksperyment społeczny. Musimy teraz coś większego odwalić, na przykład.
Poddaj się, k***a, może nie! Poddaj się, wracasz!
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Sło...
O! Czemu to jest takie głośne? Dobra, zrobiłem mu R D M-a, no on powinien mnie teraz zgłosić. No musi mnie teraz zgłosić. Jak mnie nie zgłosi, to jest idiotą. I w ogóle teraz ukradłem policyjny samochód. O, tutaj kolejny. O cholera! <laughs> Co tu się stało? Nie, nie, nie! On ma... Co tu się... Bym widział!
Kurwa, ja się strzelam z całą komendą zaraz. Uciekam. Ty, ja nie mam amunicji, nie? Żeby dać przez konsolę. O nie, nie, nie! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? No jak ja mam stąd zniknąć? Dobra, walę quita, walę quita. Wbijam tam szybko, widzowie. Mam nadzieję, że bana nie dostanę. I oczywiście nie popieram takich rzeczy, co ja robię, no bo tak się roleplayowo nie gra. Ale tak jak mówię, testujemy dzisiaj administrację. Teraz już powinienem coś dostać. W ogóle ja tam chyba za szybko wchodzę, powinienem po jakimś czasie tam wejść. Trudno, wchodzę teraz, zobaczymy, co się stanie. Dobra, na razie nikogo tutaj nie widzę, daję sobie rewa. Dobra. Ja sobie zdejmę ciuchy na szybko, żeby mnie nie rozpoznali. Muszę tą maskę, czy to okulary są.
Golas wybiega z tej...
<laughs> To nie, nie, dlaczego? Obciągałem koledze, obciągałem koledze, zostawcie mnie! Obciągałem koledze!
Stój, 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 stój.
Obciągałem koledze, obciągałem mu!
Stój.
Obciągałem mu! Obciągałem koledze!
Stój, ręce.
Zatrzymaj się.
<laughs> Nie.
Stój, ręce.
Wow, wow!
Taser, taser.
<laughs> Nie!
Smackdown, smackdown, smackdown.
Akurat ta babeczka, ta babeczka, co go podnosi, to jest admin, więc ja tu nie
Zakłam ci lewa, prawa.
Weźcie od razu skonfiskujcie mu ubrania i zobaczcie, czy to są białe ubrania.
chcę nic zrobić.
Witam, sto trzydzieści tych holon, przeszukam cię.
Ty kurwa chuju.
Skonfiskuj mu ubrania, które ma na sobie.
Przeszukuję od góry do dołu, zakładam nowe rękawiczki nitrylowe, skoro on każe, że on...
To pewnie, pewnie twój, twój kolega.
Ta, zabrałem mu. On człowieku, on ma broń, amunicję i tryty.
Weź to daj. Weź daj to ubranie na chwilę.
<laughs> On ma amunicję, trytytki i nic więcej.
Trzymaj, trzymaj. Oj, czekaj, nie to. Pardon.
Zajebiście.
Ej, a mu nie za zimno trochę?
Obciągałem koledze.
Przecież on nam zmarznie tu.
Obu- ubrania, nie broń, ubrania.
Ej, to twój kolega zaczął do mnie strzelać.
Tak, to ja mu obciągałem.
Pan lubi?
Postrzał w bark.
Lubi pan?
Nie.
Dobra, to co chyba...
Podaj mi R jeden. A panu nie zimno?
Nie.
Masz, trzymaj, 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 trzymaj.
Okej. Pan ciepły chłopiec, tak?
Trzymaj.
Nie.
Okej, dzięki, dzięki.
A jakby sobie dać spawn pięćset osiemdziesiąt? <laughs> Dobra, nie wierzę, nie wierzę. Jeszcze sobie dałem rewa przez konsolę i spadam w jakąś otchłań. Nie wiem, ja pierdzielę. To, jak mi nikt teraz nie da bana, to ja, to, to w ogóle to jest afera. Kto to w ogóle jest?
Co ty, co ty? Co ty się tu k***a panoszysz się tu, kur... Co ty się tu pan?
Morda.
Co k***a morda chuj, co się panoszysz, skurwysyn? Chodź tu, chodź tu, podoky, po, podotykam cię. W krzakach.
No, no, nie wytrzymam.
Morda leszczu.
Co ty k***a leszczu? Co ty k***a? Co k***a leszczu? Chciałem ci podotykać w krzakach, po znajomości. Rozumiesz to k***a? Chuj. O! Co ty kurwa? O!
Gdzie on? Teleportuje się, Enderman. A! Ej, co jest? Cheater ładny, diabeł! <laughs> Czemu ja dostałem bana za... Ej, dobra, czy on... Ja po wytepaniu, po wytepaniu prawdopodobnie dostałem bana za to, że jestem cheaterem i że niby odleciałem na noclipie. Bardzo szy... Ile trwał ten odcinek w sumie? siedemnaście minut nagrania mam. Szczerze? Bardzo szybko dostałem bana. No i ogólnie no ciężko by mi było cokolwiek tutaj więcej robić, jak nie chcę mega psuć rozgrywki. Ale jak widzicie, administracja szybko tutaj reaguje. Naprawdę ludzie też nie są jacyś upośledzeni, więc jeżeli chcecie sobie tutaj pograć, wbijajcie na mój serwer. Udowodniłem to, że jednak tak jak mówię, administracja reaguje szybko na idiotów i tak dalej. Więc wbijajcie, link w opisie.